Jazda korwa, a nie opierdalać się tu skompirog lepkierence i zdzira Wieśka zapraszamy na jak zapierdolić teściową meblem w mordę. Oto trzech zjebów, którzy przeżyli Armageddon z kołem zamachowym. Było wykurwiście. Zamknij mordę. A tera. Pazerne chuje, na co czekata na oklaski, nie pierdolta, bo wiem, że jesteście bohajździwkarze pierdolone. Ale macie szczęście szmaty, ale byście miały wyjebane siekacze i wpierdalabyś ta pierogi przez słomkę. A teraz podaję te litery są R jak cipa, S jak chuj, T jak ruchanie, L jak lesbijstwo, N jak gej, jak orgazm. A przychlasty dostanie ta 4 orgazmy i jednego chuja. Czyli W jak mocz. Z jak odbytnica. B jak kutas. O jak jaja Mikołają. A teraz dziwka pierdolona odkryje swoje pizdy na ekranie na i ma ta 10 sekund na odgadnięcie hasła. O kurwa, ale wpierdoliliśmy. Luzuj majty pizdo, ja wiem. To człowiek o gołębim sercu. Ha gówno, a nie człowiek. Nie wiem z czego tak kurwa mordę cieszy ta, jakbyś ta skurwysyny wiedziały o co chodzi. Wieśka suko pierdolona, pokazuj ile te skurwysyny przejebały. Luz majty skąpiec. Tłumoki pierdolone, zobaczyta ile musita zapłacić za udział w programie. Nie. Przejebaliśta 25 tysięcy. Jak nie oddacie do środy, to wam wjedzie komornik na chatę i wszystko wam zapierdoli. No teraz chcę powiedzieć, że miło było przejebać wszystko. Dobra, jeszcze musita zapłacić z podatkiem VAT mata 3,50 na PKS-a i wypierdalać. A ja się z państwem żegnam i zapierdolić żonę jakiś meblem kuchennym, bo mnie rozerwie.